Skoda Fabia 1.2 2008 rok, wyposażona jak bardzo fajnie. Taka wersja tylko, żeby pojeździć sobie. I się stała szkoda mała. Wyświetlacz, on niby ma tam taką poświatę zieloną, coś tam działa, ale nie ma takich podstawowych wskazań i nie wyświetla nic. Że trzeba rozbierać. Podłączałem komputer Wiakana swojego, robiłem test elementów wykonawczych. Chodziły zegary, wszystkie lampki się zapalały, ale wyświetlacz nie działał, także rozbieram. Dobra, jak się dobieramy, trzeba energicznie odciągnąć do siebie i wyskoczy w ten sposób. A potem będzie do odkręcenia chyba T27 raczej. Torx. Jeden, drugi, czyli w dwóch miejscach. O, tu jest śruba i tu jest trzecia i dobieramy się do wtyczki. Dobra, wykręcone. To są dwie wtyczki, jedna z tej strony, druga z tej. Przewiduję, że jest ta bardziej, ale żeby ją wyjąć, to nie wciskamy tego, tylko wyciągamy. Odchylamy, znaczy. O! I wyszło. Piny ładne. Ale zaraz sprawdzimy. Tu będę wkładał. No i proszę. Naprawa poszła. Wszystko działa. Jest ok. Także koniec. Prosty sposób. Dobra, i skręcam. Na razie wszystko działa. Także po kolei jedna dokręcona, druga, trzecia. No, tak dosyć mocno tam są metalowe te miejsca do... Teraz co?
Tu trzeba dogiąć do góry, żeby wskoczyły. O. I teraz jest wyśmienicie. Równo, nie przeszkadza i na miejscu. Koniec.